Za nami dziesiąta edycja Tech Awards, wyjątkowej inicjatywy, w której czytelnicy serwisu komputer świat kropka p l wybierają najlepsze urządzenia i usługi ostatnich dwunastu miesięcy. Na uroczystej gali, która miała miejsce w czwartek dwunastego grudnia, zaprezentowani zostali zwycięzcy wyłonieni z niemal sześćdziesięciu tysięcy głosów zebranych w trakcie plebiscytu. Kto wygrał w tym roku? Wieczór otwierała kategoria podzespołów, w której statuetka za najlepszą kartę graficzną trafiła do firmy Nvidia za GeForce'a R T X czterdzieści osiemdziesiąt Super, a najlepszym procesorem głosami czytelników wybrany został model A M D Ryzen dziewięć dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X. W telewizorach i monitorach dominował Samsung, do którego wyróżnienie trafiło za telewizory O L E D S dziewięćdziesiąt pięć D oraz monitor Odyssey O L E D G osiem. W kategorii laptopów także przyznano dwa wyróżnienia. W podkategorii gamingowej statuetka trafiła do Lenovo za model Legion Pro siedem ósmej generacji, a w podkategorii wagi lekkiej, to jest ultrabookach, do firmy Apple za MacBooka Air dwa tysiące dwadzieścia cztery. Najlepszym akcesorium dla graczy w kategorii gaming okazała się klawiatura Logitech G dziewięćset piętnaście X, a najlepszą grą nasi czytelnicy okrzyknęli tegoroczną odsłonę Call of Duty, czyli Black Ops sześć. Kategoria audio była kolejną zdominowaną przez Samsunga. Przedstawiciele tej marki odbierali nagrody za soundbar H W Q dziewięćset dziewięćdziesiąt D oraz słuchawki Galaxy Buds trzy Pro. W kategorii Smart Life statuetki powędrowały do iRobota za model Roomba Combo dziesięć Max oraz do Huawei'a za smartwatch Watch G T pięć Pro. W ramach innowacji, która była kategorią niezwykle zróżnicowaną głosami czytelników, wyróżniona została usługa Uber Direct w MediaMarkt. W ostatniej, najbardziej wyczekiwanej kategorii, w której było najwięcej nominowanych produktów, ponownie wszystko, co było do wygrania, zgarnął Samsung. Statuetka powędrowała do przedstawiciela marki za Galaxy A pięćdziesiąt pięć pięć G za najlepszy smartfon w podkategorii smartfonów popularnych oraz za Galaxy S dwadzieścia cztery Ultra w kategorii najlepszy smartfon premium. Produktem roku, którym została pozycja z największą liczbą głosów w całym plebiscycie, okazała się być karta graficzna Nvidia, a ostatnia statuetka, przyznana wyjątkowo z okazji dziesiątej edycji plebiscytu, powędrowała do firmy Samsung, która we wszystkich edycjach Tech Awards zebrała łącznie największą liczbę wyróżnień. W trakcie plebiscytu trwał także konkurs dla czytelników, w którym udział wzięło ponad tysiąc osób. Informacja o wygranej trafia właśnie do zwycięzców. Dajcie znać, czy zgadzacie się z przedstawionymi tu wyborami. Gorąco zachęcamy do głosowania już w przyszłym roku.